Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa.
Rozdział 37. O wolności serca płynącej z czystego i całkowitego wyrzeczenia się siebie. Synu, pozostaw siebie, a znajdziesz mnie. Trwaj bez dokonywania wyborów i bez posiadania czegokolwiek, a zawsze na tym zyskasz. Bo gdy tylko wyrzekniesz się siebie samego i nie będziesz zmieniał decyzji, zaraz otrzymasz większą łaskę. Panie, ile razy i w czym mam się siebie wyrzekać? Zawsze i o każdej godzinie, zarówno w małych rzeczach, jak i w wielkich. Nie czynię tu żadnego wyjątku, twoje ogołocenie ma być całkowite. W przeciwnym razie, gdybyś całkowicie wewnętrznie i na zewnątrz nie wyrzekł się własnej woli, jak mógłbyś być mój, a ja twój? Im szybciej to uczynisz, tym lepiej dla ciebie, a im pełniejsze i bardziej szczere będzie twoje wyrzeczenie, tym większe będę miał w tobie upodobanie. Więcej też zyskasz.